Państwa, bardzo serdecznie witamy Państwa na konferencji prasowej w Lubartowie. Konferencji poświęconej chyba najbardziej, mogę tak powiedzieć, palącemu tematowi w województwie lubelskim. Chodzi oczywiście o budowę obwodnicy Niemiec, Lubartowa. Zgodnie z zapowiedziami dzisiaj przedstawimy pewną propozycję, która, mam nadzieję, przybliży nas wszystkich do tego, żeby te inwestycje powstały.
Myślę, że to, co zapoczątkujemy dzisiaj, znajdzie poparcie wśród innych kandydatów na posłów, czy też posłów, którzy są w aktualnej kadencji i wspólnie będziemy mogli temu problemowi zaradzić.
Konferencji. Otóż, drodzy Państwo, my wiemy doskonale, że ten temat jest mieszkańcom Lubartowa, powiatu, właściwie to wielu osobom z tego regionu, mieszkańcom, nawet tym, którzy mieszkają w Lublinie, a na przykład mają działki w Firleju, bardzo dobrze znany. I od wielu lat, ja nawet dzisiaj tutaj chodząc po targu i rozmawiając z ludźmi, już ludzie machają ręką, mówią, no tyle lat już się mówi o tej obwodnicy i nic z tego nie wynika. Wiecie, drodzy Państwo, to nie jest tak, że my będziemy dzisiaj Państwu obiecywać wróżki na wierzbie, ale stwierdziliśmy, że jest takie powiedzenie, że jak ludzi kupa, to i Herkules nie da rady. Dlatego też chcieliśmy zaproponować coś, czego jeszcze nie było. Koalicję, ale przedwyborczą. Koalicję nie w sprawie polityki, ale w sprawie obwodnicy. Stąd dzisiaj wystosowaliśmy taki apel do wszystkich kandydatów. My już podpisaliśmy się pod tym apelem, a właściwie pod tą deklaracją. My z panem generałem deklarujemy, że po wygranych wyborach dołożymy wszelkich starań do tego, żeby w ramach tej właśnie koalicji dla obwodnicy, w ramach koalicji w słusznej sprawie zrobimy wszystko, żeby ten palący problem został rozwiązany, żeby ta droga, na którą wszyscy czekają, czy też te drogi, ta trasa powstała, ale nie zrobimy tego w pojedynkę. Dlatego dzisiaj na ręce pana burmistrza Krzysztofa Paśnika zdecydowaliśmy się złożyć tę deklarację z taką prośbą, panie burmistrzu, żeby umieścić ją tutaj w urzędzie, na parterze, w takim miejscu, gdzie każdy kandydat, ale nie tylko kandydat, każdy mieszkaniec będzie miał dostęp, żeby mógł przeczytać i podpisać się i zadeklarować, że jak się do tego Sejmu czy też Senatu dostanie, to nie będzie mu obca ta sprawa i nie będzie machał ręką w sprawie obwodnicy. Panie burmistrzu, ja przekazuję na pana rękę ten dokument. Liczę, że tych podpisów będzie przybywało.
W 2021 roku padły pewne słowa podczas podpisywania umowy na zaprojektowanie, wybudowanie odcinka S19 między Lubartowem a Lublinem. Słowa mówiące o tym, jest droga, jest rozwój. Tak, jest droga, jest rozwój, tylko na razie tej drogi nie ma. I niestety takie miasta jak Lubartów czy sąsiednia zaprzyjaźniona gmina Niemce mogłaby się rozwijać szybciej. I o to też apelujemy do wszystkich, którzy mają wpływ na to, co się dzieje na poszczególnych etapach tej inwestycji, czyli w tej chwili wiemy, że czekamy na decyzję ZRID. No, ten 90-dniowy termin już powolutku się kończy od złożenia tego wniosku o wydanie decyzji. Nie będę mówił, ja występuję dzisiaj w imieniu mieszkańców, bo na każdym spotkaniu, czy w mieście, na każdej imprezie podchodzą do mnie mieszkańcy, którzy pracują w Lublinie i codziennie tą trasę jeżdżą w jedną i w drugą stronę. Drodzy Państwo, 28 tysięcy aut w ciągu doby porusza się tą trasą. Nasi mieszkańcy są zdesperowani. Wielokrotnie dochodzi do tego, że spóźniają się do pracy, stoją w gigantycznych korkach. Ostatnie miesiące to bardzo wysoka temperatura. Już nie będę wspominał, co się dzieje, stojąc w tym korku. Dlatego też dzisiaj przyjmuję tę deklarację i umieszczę ten dokument w Urzędzie Miasta i zapraszam wszystkich posłów z każdej opcji politycznej. Myślę, że każdy powinien w swoim programie mieć ten punkt. Ci posłowie, ci senatorowie, którzy startują z okręgu, w którym jest miasto Lubartów. Jeden z pierwszych punktów, budowa, jak najszybsza budowa S19, czyli części Via Carpatii. Wszyscy o tym mówią, wszyscy mówią, że to jest bardzo ważna dla naszego rządu też inwestycja. Niestety, jako włodarz miasta, jako burmistrz obserwuję jeden bardzo niepokojący fakt. Od 20 lat bodajże nasi mieszkańcy czekają, nie tylko nasi, no i też gminy Niemce i okolicznych miejscowości, na to, żeby powstała ta droga. 20 lat, drodzy Państwo, gdzie inne odcinki, nie Via Carpatii, nie S19, ale dróg w województwie lubelskim, które no, są w jakimś sensie potrzebne w innych regionach. Ja nie mówię, że nie tylko ten odcinek jest potrzebny, inne też są potrzebne, ale my czekamy już 20 lat. To jest ogromny czas, dlatego też apeluję do wszystkich, którym na sercu leży dobro, bezpieczeństwo naszych mieszkańców, aby podpisali się pod tym paktem i zrobili wszystko, żeby po wyborach ta realizacja się rozpoczęła. Widzimy pewne ruchy, jakieś przygotowania, ale nie ma tej kropki nad i, gdzie mieszkańcy będą wiedzieli, że będzie wytyczony pas drogowy, gdzie zaczną się ten proces inwestycyjny. Wiemy, że on jest trudnym procesem. Ja nie mówię, że jest łatwy. Jest dużo obiektów inżynieryjnych. Natomiast już chyba czas po tych 20 latach, żeby Lubartów i mieszkańcy Lubartowa przede wszystkim zasłużyli na to, żeby mogli w bezpieczny i szybki sposób poruszać się między Lubartowem a Lublinem. A dla mnie, jako dla burmistrza miasta Lubartów, dla mnie to pewien taki przeskok do tego, żeby miasto w jeszcze szybszym czasie się rozwijało, niż do tej pory się rozwija. Dziękuję bardzo.